Holistyczna koncepcja człowieka zakłada współistnienie czterech różnych sfer. Sfera fizyczna, umysłowa, emocjonalna i duchowa. Każdy z tych rodzajów sfer ma swoją własną, indywidualną inteligencję. Inteligencja fizyczna polega przede wszystkim na umiejętności działania naszego organizmu bez naszej świadomości. I tak też się dzieje, dlatego też bardzo często ten rodzaj inteligencji jest niedoceniany. Inteligencja umysłowa związana jest z umiejętnością wykorzystywania naszego umysłu, czyli myślenia abstrakcyjnego, w ogóle myślenia, kojarzenia faktów, uczenia się. Inteligencja emocjonalna będzie związana z naszymi relacjami społecznymi, naszą empatią, sposobem komunikowania się, budowania relacji i tego wszystkiego, co związane jest z drugim człowiekiem. Natomiast inteligencja duchowa będzie spajała wszystkie cztery rodzaje inteligencji. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zapraszam Cię na mojego bloga www.annanitkiewicz-jankowska.pl.